W tym roku chcielibyśmy zrealizować naszą sztandarową e, inwestycję związaną z kardiologią interwencyjną, która została rozpoczęta już w ubiegłym roku. Będzie to całkowicie nowy oddział w nowej lokalizacji, z nowym cath labem, jeśli chodzi o wykonywanie koronografii, więc będziemy tak naprawdę znów przodującym szpitalem, jeśli chodzi o technologię i technikę medyczną, która została zastosowana w naszym szpitalu. Pierwszy to była chirurgia naczyniowa. I tu się chcę pochwalić, że nawet sam pan profesor, konsultant krajowy był tak zachwycony, że chciał u nas pracować. Więc myślę, że te inwestycje, które są dokonywane w naszym szpitalu, one w dużej mierze też wkomponowują się w te osiemnaście komponentów, o której tu mówił pan przewodniczący Augustyniak i panie marszałkinie, bo jeżeli mówimy o profilaktyce medycznej tak naprawdę, to musimy mówić o inwestycjach w ochronie zdrowia. Tych inwestycji byśmy sobie życzyli, żeby w tym naszym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było na ponad pięćdziesiąt milionów i mam nadzieję, że tak w sumie je zrealizujemy, bo to będzie różne komponenty, będą miały wpływ, bo to będą miały wpływy i, i, i inwestycje transgraniczne, i unijne, i ministerialne, więc tych rzeczy rzeczywiście się będzie działo bardzo dużo. Żeby to wszystko mogło się dziać, to tak naprawdę e, naszym e, głównym e, przedstawicielem, który nas wzmacnia i, i pozwala nam na te inwestycje, jest samorząd województwa mazowieckiego. W imieniu tutaj pani marszałki i pana radnego. Te inwestycje rzeczywiście mogą się odbywać, za co jesteśmy bardzo wdzięczni jako pracownicy szpitala, ale przede wszystkim jako, jako pacjenci lokalni i ponadlokalni naszego miasta i naszego szpitala. Szanowni Państwo, ja już krótko reasumując, pamiętajmy o jednym rzeczy, że inwestycje w ochronę zdrowia muszą się odbywać i one są naprawdę bardzo duże. Jeżeli patrzymy na liczby, patrzymy kwestię siedemnastu milionów, dwudziestu milionów, może to przeraża rzeczywiście, jak patrzymy z punktu widzenia normalnych osób, konsumentów, ale pamiętajmy o tym, że technologia bardzo dużo kosztuje. Robotyka to są następne etapy, w których byśmy chcieli wchodzić i mam nadzieję, że uda nam się już w tych rozdaniach środków unijnych wejść w robotykę związaną z ortopedią. Następny etap to już chcemy w tym roku wprowadzić e, zabiegi robotyczne na Da Vinci na zasadzie outsourcingu, z uwagi na to, żebyśmy się przygotowali do tego i mogli wejść w pełną refundację. Tych zabiegów musimy wykonać około dwustu i wtedy możemy mówić o inwestycjach już w sam zakup tego urządzenia, który byłby naszym urządzeniem. Ale tak jak mówię, my się przygotowujemy do tego, patrzymy perspektywicznie na to, co dzieje się na świecie i te wszystkie nowe technologie są upgrade'owane do naszego szpitala. To są też i szkolenia, które zostały rozpoczęte w, w latach ubiegłych. To jest trombektomia mechaniczna, którą już praktycznie wykonujemy w naszym szpitalu. To był długi proces przygotowawczy i to też właśnie dzięki temu, że taki program pilotażowy powstał w naszym e, województwie, dzięki panią marszałek, to mogliśmy realizować i przeszkolić bardzo dużo lekarzy. Ja uważam, że szpital w, w Ostrołęce nie odbiega żadnym standardom i nie będzie odbiegał żadnym standardom europejskim, a wręcz przeciwnie, będziemy się rozwijać, tych pomysłów mamy dużo. Jesteśmy wiecznym placem budowy, ale tak to musi wyglądać, żeby szpital się mógł rozwijać, to my musimy w niego inwestować, a żeby w niego inwestować, to trzeba mieć dobrych mecenasów. Jeszcze raz bardzo dziękuję szanownemu zarządowi za to, że wspiera nas we wszystkich naszych działaniach. Dziękuję.